Okej, nie będę robiła żadnych cięć, więc mam nadzieję, że to <laughs> wyjdzie za pierwszym zamachem. W każdym razie odebrałam paczkę z paczkomatu. Za kwotę 27 zł pokażę Wam, co zamówiłam na VINTED. Czyli jak ja to mówię, taki online lumpeks. Sama jestem ciekawa, bo jeszcze tego <laughs> nie otwierałam. Laura mi tutaj pomoże, mam nadzieję, pokazywać. Na pewno jest tutaj kardigan, z tego co pamiętam, i na pewno jest spódnica. I możecie oczywiście ocenić, czy 27 zł za taką paczkę to jest ok, czy nie ok. Ja zaraz Wam powiem, czy ok. Laura, chodź tutaj. Chodź, kociu, zobacz, co ma mama. Żebyś tam nie wyłączyła mamie nagrywania. Oj. Opa. Powiem wam, że zapakowane jest fest. Ojejku. O! Nie dam rady. Chodź, kociu. O tutaj. Laura, zobacz, o tutaj. <laughs> Muszę je przekupić czymś, bo mi wyłączy telefon. Proszę. Powiem wam, że nie mam siły. O! Dobra, wyciągnęłam. Wszystko jest zapakowane w kardigan, który już Wam pokazuję. Wygląda on w ten sposób. Jest biało-czarny. Będzie sięgał tak mniej więcej do pośladków. Na zdrówko. Całkiem fajnie wygląda. I to jest firma Only. Także taki kardigan. Dalej. Kolejną rzeczą jest taki żakiet. On jest na rękawach i z tyłu z takiego materiału, który z daleka może wygląda jak taka ekoskórka, ale to jest taki materiałowy materiał. O, materiałowy materiał. Wiecie, o co chodzi, że to nie jest ekoskórka, tylko to jest taki materiał. To jakby wymieszany poliester ze skórą, a z przodu już ma taki mięciutki, mięciutki deseń, na bokach kieszenie, ale to chyba takie fejkowe. A nie, kieszenie faktycznie, bo czasami to takie są udawane kieszenie, jak ja to mówię. W każdym razie taki żakiet. Mam nadzieję, że widać, bo nie mam podglądu. <laughs> Kolejną rzeczą jest spódniczka, która mi się też bardzo spodobała, bo ja lubię takie rzeczy. Kwiatki. Fajna. Jedna z głównych rzeczy, które zamówiłam u tej osoby, która mi wpadła jako pierwsza w oko, to jest, zobaczcie, taka sukienka. Motyw kwiatowo, taki liściasty, z bardzo fajnymi ramionczkami, z dosyć dużym dekoltem. Nie wiem, czy nie będę musiała tego jakoś tutaj spinać. Laura, nie ruszaj telefonu. Chodź, kociu, o tutaj. I z tyłu ma takie fajne wiązanie na plecach. Prawdopodobnie u mnie będzie ona sięgała do połowy uda. Bardzo mi się spodobała, z gumką w pasie, także fajnie. I ostatnią rzeczą jest taka bluzeczka.
Do jeansów stwierdziłam, że będzie fajnie wyglądać. Z takimi rękawkami i bufkami, jak ja to mówię. Też fajnie wygląda. Z takim guziczkiem z tyłu. Także moi kochani, tak wygląda haul lumpeksowy za 27 zł. Oczywiście posłucham Waszych opinii. Mamy tutaj 1, 2, 3, 4, 5 rzeczy. U jednej osoby kupione. Także dajcie koniecznie znać, czy widzicie tutaj tą kwotę. <laughs> Nie, czy się opłaca po prostu według Was. Według mnie tak. Najbardziej jestem ciekawa tej sukienki, jak będzie wyglądała. Jak będzie fajnie wyglądała, to może założę ją na chrzciny Laury, ale to zobaczymy. Także ja się z Wami żegnam. Tak szybciutko Wam się chciałam tylko pokazać z moimi zdobyczami ostatnimi, bo dawno haulu nie było lumpeksowego, tak Laura? I mam nadzieję, że taki szybki haul Wam się podobał. Buziaki dla Was. Ja to wrzucam oczywiście do pralki wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!